Vive Profit kiedyś i dziś. Tak się składa, że to właśnie w Vive Profit nagrałam swój pierwszy odcinek lumpeksowy. No i dziś mija 6 lat. Porównamy sklep, porównamy ceny. No zobaczymy, jak to było kiedyś, a jak to jest dziś. Zapraszam do oglądania. W takich cenach to myślę, że jak najbardziej to jest dobrze. To wam kopara <laughs> opadnie. 3 wystąpień.
Aż normalnie bym tutaj pobuszował sobie dziś.
<laughs> No właśnie. No, ogromna różnica, złotówkę, 3 złote, 5 złotych. To, co kocham najbardziej, ona jest w stanie idealnym. Jeżeli chodzi o pierwsze wrażenie, to na start mam takie trochę déjà vu, czyli że nic się nie zmieniło, może nie nic, ale niewiele. Ogólnie branding się nie zmienił, kolorystyka jest podobna, układ sklepu jest podobny. Bo właściwie tutaj wszystko, bym powiedziała, czy bym dzisiaj weszła, czy 6 lat temu, jest prawie że identyczne. Zaczynamy od sukienek, nie dlatego, że są moimi ulubionymi, tylko dlatego, że akurat są naprzeciwko wejścia. Więc tak po prostu wyszło przeznaczenie. Dzisiaj jest poniedziałek i sukienki za sztukę kosztują 32 zł. Tak, 31,99 dokładnie. Odzież tu jest podzielona na te bez klipsa i te z klipsem i tutaj widzimy dokładnie, jak to wygląda każdego dnia. Cena z metki i każdego dnia coraz taniej. Dzisiaj mamy poniedziałek, czyli od tego, co zobaczymy na metce, odejmujemy 20%. Piękne są tutaj sukienki i tak z ciekawości, na przykład ta podoba mi się, powiem Wam tak, kolor mi się podoba, ja w ogóle lubię takie perełki, a la perełki. I na przykład ta sukienka dzisiaj kosztuje 70 zł, czyli 20% taniej, no to to jest super, bo powiem Wam, że tutaj takie na przykład właśnie koktajlowe, wizytowe sukienki w takich cenach to myślę, że jak najbardziej to jest dobrze. W moje ręce wpadła taka ramoneska z Zary. Ona na metce kosztuje 70 zł, czyli dzisiaj, o ile dobrze liczę, to 56 zł za nią bym zapłaciła. I powiem Wam, że mi się podoba, tylko że nie wiem, czy ona nie będzie za mała, to jest XS-ka. Fajny ma materiał, fajny ma kolor. Bardzo lubię takie baby blue, bardzo lubię. A nie, jest spoko. Chociaż ja lubię też takie te ramoneski ogólnie luźniejsze. Pytanie jak z rękawkami, czy nie są za krótkie, nie? Nie, chyba są za krótkie, czyli musiałaby być bardziej S-ka. Pytanie, czy S-ka by też tutaj tak ładnie leżała w ramionach, bo na przykład mam takie wrażenie, że one są tutaj idealnie skrojone. No wiecie, i teraz tak, pytanie, no ona ma stan idealny, to jest taki w ogóle zamszyk, taka jest bardzo mięciutka. No chyba nie wezmę ze względu na te rękawki, nie jestem przekonana, czy ona nie jest na mnie za mała jednak trochę, ale myślę, że jak na taką perełkę, no to spoko, chociaż normalnie bym powiedziała, że za rzecz 56 zł to dużo, ale też muszę być obiektywna i wziąć pod uwagę to, że to dużo waży. Więc jeżeli by była cena taka na kilogramy, o mąż.
O, ja tylko przyszedłem się przywitać.
<laughs> Tylko dokończę, że to wtedy by mogła być podobna cena, bo to jest naprawdę ciężka rzecz.
Ja tylko przyszedłem się przywitać, podziękować za miłe komentarze w ostatnim filmie.
O!
Ja dzisiaj akurat pracuję w samochodzie pod Lumpeksem, ale chciałem podziękować za bardzo miły odbiór naszego ostatniego filmu.
Tak, z wspólnego, jak Daniel z Danielem się razem ubieraliśmy. Bardzo miłe komentarze napisałyście mu i to myślę, że go zmotywuje do częstszych wystąpień.
Aż normalnie bym tutaj pobuszował sobie dziś.
<laughs> No właśnie. Więc na pewno Daniel będzie, może nie dziś, może nie w każdym odcinku, ale od czasu do czasu jak najbardziej. Co tam patrzysz? Nie, myślałam, że to... Ej, fajna.
Nie mam pojęcia. <laughs>
Jakbym znalazł, ale by była, nie? Że wbiłem, znalazłem i wyszedłem. Fajne, nie?
Ej, fajna. A jak to sprawdzić, czy to męska, czy damska?
Mega, nie?
No, ale czekaj, jak jest zapięcie po lewej, czyli męska chyba, nie?
Nie, jest męska.
Bo guziki, tak jakby guzik.
Ja zawsze jak zapinam.
Nie, po prawej. Nie, nie wiem.
To wygląda w ogóle mi na markowe. Nie znam tej marki, ale wygląda mi na markowe.
Nie mam pojęcia.
A przypominam, że dla mnie markowymi rzeczami są takie, marek, które po prostu znam.
Na pewno wiem, że jest Tchibo, czyli bo to jest...
Germany, Tchibo.
Tchibo sprzedaje ciuchy. Ma swoją odzież. Jest przeciwwiatrowa, przeciw water, jak to się mówi? Wodoodporna.
Ale mi się podoba. Kiedyś była w Dniu Świra, była, pamiętasz? Jak Misiek Koterski miał taką kurtkę jaskrawo pomarańczową, jakąś taką, Levi'sa.
I jeszcze coś, ale nie wiem, co to znaczy.
Pamiętasz tą scenę? Była taka scena, jak co tatuś robi dziubek.
A, co to się robi dziubek?
On też miał właśnie taką kurtkę Levi'sa.
<laughs> Okay.
Taką właśnie w podobnym stylu.
70 zł, tak samo.
70 zł?
Czyli nie, minus 20 dzisiaj jest, czyli 50, chyba 6.
No nie wiem, mi się podoba.
Mi też się podoba.
360.
Ona wygląda na męską według mnie, no raczej nie jest damska, no.
400 zrobiłem.
400.
400.
A zapniesz się? Wezmę twoje okulary.
Widzisz, wbijam do lumpa, robię show i wychodzę.
Jak ci w ogóle jest ładnie w takim pomarańczu, nie masz chyba nic.
No. Ja lubię jaskrawe, lubię takie oczowalne.
Tak.
<laughs>
To jest odniesienie do tych spodenek różowych, na które poleciałeś od razu.
O, i do tego różowe spodenki, jak będzie brzydka pogoda. Biorę. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Nie mam więcej pytań.
Całuję tych, których kocham. No i miłych zakupów.
Dziękuję.
Subskrybujcie, pamiętajcie, żeby subskrybować Damaris, bo się stara i robi dobrą robotę.
Kolejna rzecz, jaka wpadła mi w oko, to taka kamizelka. 55 zł na metce, czyli 44. Czy fajna ona jest? Jeszcze się okaże, że tutaj mi się bardziej będzie podobało na tej strefie, co nie jest wyceniona odgórnie na metce. Ja sobie pozapinam tutaj czekajcie, ten pasek, bo tam mam wrażenie, że chociaż jest taniej, teoretycznie w sensie za rzeczy, to te rzeczy są takie chyba trochę bardziej średnie niż tu, a i tak jest za nie wysokie ceny, ale zaraz sobie porównamy, bo w ogóle ja już sprawdziłam, jaka była cena 6 lat temu, a jaka jest dziś, to wam kopara <laughs> opadnie. To jest taka kamizelka, ale taka jak ramoneska, nie? No muszę się na nią mocno zastanowić, bo bardzo mi się podoba. Zastanawiam się tylko po prostu bardziej z praktycznej strony, ile razy będę to ubierać, ale wydaje mi się, w ogóle teraz jestem taka na motocykl, co? Mogłabym jechać jakimś Harley'em, oczywiście elektrycznym. <laughs> Podoba mi się bardzo. Wiecie co? Ja ją wrzucam do koszyka i na 99% ją wezmę. Jeszcze sobie obejrzę, czy na pewno, to na przykład co do takich ala skórkowych rzeczy, to naprawdę oglądajcie je bardzo dokładnie, bo one mają taką tendencję do pękania, w zależności do tego, jaka jest jakość tej rzeczy, no i wiek. <laughs> Więc warto sobie dokładnie obejrzeć, czy już gdzieś nie zaczyna pękać, no bo taką to trochę bez sensu byłoby brać. I jeszcze tym bardziej za taką kasę, wiecie, za parę złotych, no to jeszcze tam ubierzecie 2, 3, 5 razy i po prostu zakończy się żywot danej rzeczy. Chyba jest okej, chyba jest wszystko idealnie. No ale jak już macie zapłacić więcej, no to jednak warto. Tą torebkę biorę, bo jakby mi ktoś tutaj wyciągnął, to ja nie chcę. Wróciłam na tę niezaklipsowaną strefę i odpaliłam screen zrzut ekranu z mojego filmu tego 6 lat temu. I tutaj na przykład sukienka tunika w najdroższy dzień kosztowała 24 zł, a w najtańszy 6 zł. W porównaniu do tego, co jest dzisiaj, dzisiaj sukienki w najdroższy dzień kosztują 35 zł, czyli 11 zł drożej, a w najtańszy 16 zł, czyli 10 zł drożej. Taka jest różnica w cenie. Co do spodni, no to one są tak samo w najdroższy dzień 35 zł jak spódniczki, a były 20 zł, czyli 15 zł są droższe w najdroższy dzień, a w najtańszy kosztowały 6, a też kosztują 16, czyli też 10 zł. No 15 zł za sztukę, no to prawie, że wtedy miałybyśmy w najdroższy dzień dwie pary spodni za 4 dychy, a dzisiaj dwie pary spodni mamy za 70 zł. No to to jest spora różnica w sumie, prawie, że dodatkowa para była jakby gratis. No ogromna różnica. Ja wiem, że oczywiście jakby wszystko podrożało, to tutaj nie jest tylko kwestia Vive, no tak to jest. Ceny za wszystko wzrastają, ale różnica jest dość spora w sumie, nawet biorąc pod uwagę, mam wrażenie, inne lumpeksy ogólnie, ale tutaj faktycznie jednak jest takie poczucie, że jest raczej drożej niż taniej, bo jakby nie jesteśmy w stanie, chyba, o ile ja to dobrze rozumuję, kupić taniej niż te 16 zł za te rzeczy, chyba że są jakieś jeszcze dodatkowe promocje, wyprzedaże czy coś, bo z tego co kojarzę, to też takie są. W ogóle to ja uwielbiałam chodzić do Vive na Marywilską. Tam już Vive nie istnieje, w ogóle cały lokal został niestety spalony, ale tam nie wiem, czy to po prostu ja trafiałam faktycznie na jakieś promocje czy coś, ale nie miałam poczucia takiej drożyzny raczej, chociaż to wszystko zależało, ale faktycznie często były takie karteczki. O, na przykład tutaj, zobaczcie, jest wyprzedaż. Wyprzedaż 9,99 zł sztuka sukienki damskiej. I teraz pytanie, czy to jest tylko dzisiaj? To jest super, bo jeżeli nie ma wyprzedaży, no to faktycznie, tak jak Wam przed chwilą wskazałam te ceny, no to się wydaje dość sporo, ale za 10 zł, no to to już jest bardzo dobrze. To już jest takie zupełnie inne poczucie, takie bardziej lumpeksowe, dlatego że w momencie, kiedy te ceny są, o, na przykład akurat trafiłam na fajną sukienkę, zaraz zobaczymy sobie ją, bo w momencie, kiedy coś kosztuje 35 zł, spodnie, sukienka, co tam jeszcze różne rzeczy, to macie takie poczucie, jakbyśmy byli w sieciówce bardziej, na wyprzedaży, nie? Nawet na wyprzedaży czasami można gdzieś tam taniej te rzeczy złapać.
O, zobaczcie, na przykład taka sukienka. No i to też wszystko zależy od rzeczy, bo jeżeli no jest sporo rzeczy, które są takie średnio fajne, zobaczę jej rozmiar, no to wtedy sobie myślisz, Boże, 35 zł to szaleństwo. Ale jeżeli trafisz na jakąś taką perełkę z drugiej strony, no a jesteśmy w lumpeksie, więc też zwracamy uwagę na to, żeby znajdować jak najfajniejsze rzeczy. Kurczę, nie ma żadnego rozmiaru, przyłożę ją do siebie, bo podoba mi się. To wtedy, mimo tego, że jest tam 35 zł na przykład, czy ileś, powiedzmy jakaś tam potencjalnie wyższa cena, no to mamy poczucie, kurczę, dobra, ja mam to za tylko 35 zł, bo to jest warte dużo, dużo więcej, bo albo to jest na przykład jakaś fajna marka, albo ma super materiał, albo po prostu nam się bardzo, bardzo podoba i po prostu jesteśmy zachwyceni z tej, o, za duże, z tej, ale ładna, przyznajecie, z tej rzeczy i nie dbamy o to, że jej cena jest może trochę wyższa. Czyli widzicie, jest jednak alternatywa, od razu inaczej się te rzeczy przegląda, bo faktycznie jak ostatnio tutaj robiliśmy odcinek, jeżeli go nie widziałyście, to on jest tutaj, z Moniką nagrywałam, to rzecz każda kosztowała 35 zł, którą my wzięłyśmy do ręki. No i ta cena się zrobiła dość spora, bo tam wiecie, nie pamiętam ile tych rzeczy ostatecznie Monika wybrała i ja chyba wyszłyśmy, chyba ostatecznie ona wyszła z jedną czy dwoma. Nie chcę was wprowadzać w błąd, ale nie wzięła tego dużo właśnie ze względu na to, że cena jej się wydała po prostu zbyt wysoka. Ale dzisiaj przy cenie 9,99 za kilogram to jest zupełnie inna para kaloszy. <laughs> Także, kochane, zawsze jak zwykle w każdym lumpeksie obczajajcie promocję, jeżeli pierwotna cena powiedzmy jest dla Was zbyt duża, no to myślę, że warto przyjść po prostu w inny dzień. Zobaczymy na ile tutaj, czy mi się uda coś dzisiaj jeszcze znaleźć z tej właśnie strefy, ale jeżeli tak, to na pewno będę bardzo zadowolona. Myślę, że jedną z kwestii, za którą tu się płaci, to jest też na pewno rozpoznawalność marki, już jakby, no to jest sprawdzone miejsce, no bo raczej myślę, że no to jest taka jedna z pierwszych sieciówek, o ta ładna, ale za dużo na mnie eleczka. Pokażę Wam ją w całości, bo ja sama nawet ją z ciekawości w całości zobaczę. Ładna, ta syrenka. Bardzo ładna eleczka i to słuchajcie, jest jeszcze nawet, i to w ogóle jest rzecz z metką. Mhm. To, że jest taka spójność, że lokale są bardzo do siebie podobne, że często są blisko centrów handlowych albo w centrach handlowych. Na przykład drugie Vive Profit, jakie chyba w życiu nagrywałam, to było Vive Profit w Poznaniu, to było chyba w ogóle otwarcie w galerii MM. W sumie nie wiem, czy dalej tam jest, chyba tak. O, to ładne, bardzo ładne. Zara, SK, dzianinka, przyjemna, mięciutka, przymierzę ją, podoba mi się i kolor też mi się bardzo podoba. Więc myślę, że te kwestie jak najbardziej również mają cenę po prostu na wpływ. Ja Vive akurat bardzo lubię. Od kiedy się przeprowadziłam do Warszawy, to zaczęłam robić właśnie tam na Marywilskiej zakupy. Kilka odcinków tam powstało, zresztą na pewno widziałyście na kanale, a jak nie, to sobie przyjrzyjcie. Bardzo fajnych swoją drogą odcinków. I też ze względu na to, że Vive to był pierwszy lumpeks, do którego trafiłam na początku swojej lumpeksowej kariery, to też mam sentyment, także ja jestem bardzo za, ale jako taka już zagorzała lumpeksiara, jeżeli mogę tak nazwać, bo zagorzała to chyba nie jest jakieś takie pozytywne słowo.
<laughs> Doświadczona, że wiecie, że czasami gdzieś tam człowiek znajdzie mega fajne rzeczy za złotówkę, 3 złote, 5 złotych, no to jednak wiadomo, że chcemy upolować jak najfajniejsze rzeczy, jak najtaniej. Ale widać, że w miarę tanio też jak najbardziej się da. To fajne, Stradivarius XS, taka trochę bym powiedziała retro, trochę tu welurek jest. Świetna, kolejna świetna. Mój koszyk został tam, więc ja muszę to pilnować wszystko i trzymać jeszcze teraz w rączkach. Od pierwszego odcinka do dzisiaj minęło już 6 lat, nie wiem kiedy, ale faktycznie miałam sporą przerwę w tych odcinkach. To nie jest tak, że od 6 lat nagrywam. Tak naprawdę systematycznie zaczęłam nagrywać dopiero w sumie od początku zeszłego roku. Tak mniej więcej to wyszło. Wcześniej skupialiśmy się głównie na kanale Daniela i różnych tam innych rzeczach, rozwoju firm i innych pracach. A teraz przyszedł czas, gdzie ja mogę się tutaj w lumpeksach realizować. <laughs> Zresztą nie tylko w lumpeksach, bo jak wiecie, różne inne formaty na kanale też testuję. Chciałabym poszerzyć, że tak powiem, tematykę, ale jednak lumpeksy zawsze będą najbliższe memu sercu. Najbardziej będą się, myślę, że ze mną przez to kojarzyły. Także tak, to jest taka moja baza. Taki mój fundament YouTube'owy. Do mojego koszyka wrzucam jeszcze takie cudeńko. Czy będzie dobra na mnie, zobaczymy, ale bardzo mi się spodobała. To jest C&A 100% wiskoza i w ogóle ma tak pięknie wycięty dół. Do takiej trochę niewiasty tańczącej w polu przy, nie wiem, jakichś słonecznikach. Tak mi się trochę skojarzyło. Zobaczymy, jak będzie na mnie wyglądała. Ta sukienka kojarzy mi się z Pocahontas. Nie wiem czemu. Tak słoneczko troszeczkę świeci, żeby wam pokazać. Nie wiem czemu, ale to wycięcie na dole ma takie trochę, albo z jakimś też tym, co skakał po drzewach, jak on się nazywał? Tarzanem, tak! Albo z tą właśnie Jane, to też była, ona była Tarzana Jane, to była, nie? Chyba tak. Chyba tak. No, <laughs> mega, nie wiem czemu, ale nie pamiętam, czy one miały dokładnie takie same sukienki, ale takie jest moje pierwsze skojarzenie. To jest M-ka, czy nie będzie za luźna za bardzo? Może być, ale jakaś tak coś ma w sobie ta... O, brudna jest. Ale nie, to zejdzie. Zobaczcie, tutaj ma taki brudek z tyłu, ale on się wydaje niegroźny. A może przymierzę? Kolor mi się podoba, bardzo lubię pudrowy róż. Dobra, wrzucam do koszyka. Trafiłam na piękną sukienkę, tylko właśnie trochę nie do końca ją rozumiem. Bardzo mi się podobają te rękawki, przede wszystkim na nie zwróciłam uwagę. Kolorystyka też fajna i to jest SK według tego, co jest tutaj na dole na metce, bo widzicie tutaj nic na górze nie ma. Ale tak, jakby nie ma żadnego guzika, żeby to tutaj zapiąć. Są szlufki, czyli a, to pewnie był jakiś taki pasek, przypuszczam, po prostu w kolorze tej sukienki i to się pewnie tylko tak po prostu przekładało, jak taki szlafrok i wiązało. Tylko że to pewnie i tak by się rozchodziło jakby... Okej, już wiem, co to jest. To jest pewnie taka narzutka na strój kąpielowy, takie coś tego typu. Bo to nawet tak trochę wskazuje taki motyw, tutaj jakieś rozgwiazdy, muszle, morski. Wygląda to tak trochę jak jakaś tam rafa koralowa. I pewnie po prostu to chodziło o to, że to był pasek i tu nawet jak się rozjeżdżało, to w środku był strój kąpielowy i To bardzo mi się podoba, bardzo ładna rzecz, ale bez paska to nie, bo bez paska to tak, nie podkreślę tutaj sobie figury, talii w sensie, to będzie po prostu tak luźno tutaj wisiało, a znowu takiego paska jak na przykład tutaj, bo tę sukienkę też kupiłam oczywiście w lumpeksie i ona nie miała paska jakby tego oryginalnego, bo przypuszczam, że tutaj też był taki materiałowy z tego samego materiału jak reszta, ale zobaczcie, ja sobie dobrałam na przykład tutaj taki srebrny pasek ze srebrną sznurówką i to fajnie wygląda. Ta sukienka ma złote, srebrne, przepraszam, guziki, no i wydaje mi się, że to pasuje bardzo fajnie. A no a tutaj po prostu takiego paska raczej nie dobiorę, no bo to na strój kąpielowy, no to już zupełnie co innego, to musiałby być taki dedykowany do tego, także ja idę dalej. Ale rękawki takie piękne. W ogóle jakbyście chciały sobie obejrzeć ten odcinek sprzed 6 lat, to ja też was tutaj do niego odsyłam. Zobaczycie, jak ja wyglądałam 6 lat temu i w ogóle jaki był, <laughs> jak ja dzisiaj go oglądałam, bo sobie specjalnie go obejrzałam po to, żeby zobaczyć porównanie, żeby zrobić to porównanie i zobaczyłam siebie, w sensie montaż, wszystko, wiecie, ja tam chodzę po sklepie, jest dużo muzyczki jakieś tam, mało pokazywania rzeczy, mało, o ta ładna nawet, dość ciekawa, mało w ogóle mówienia mojego, no różnica jest generalnie ogromna, także myślę, że mniejsza jest ogólnie w samym Vive Profit niż w moich filmach. Uuu, czekajcie, co myślicie o czymś takim? W sensie wydawało mi się na początku mega duże i dlatego to odniosłam, ale to chyba jest taki krój, bo to jest SK, więc to chyba ma być takie workowate. Tylko czy mi w takim worku będzie ładnie, tak ogólnie? Czy ja będę jakoś taka super zadowolona z tego worka? Zobaczymy, co to jest, może jakiś materiał chociaż fajny. Tak, 100% bawełna. Fajnie. Podoba mi się, ale chyba nie. Chyba nie na tyle. W sensie też w sensie tak mi się średnio... Chyba się czepiam, bo nie mam do czego, to się czepiam do tego. Dobra, tak czy siak odwieszam. Też, to jest akurat taka bardziej obcisła, ale kolorystyka też podobna. Materiał i rozmiar nie dowiemy się. Jakiej długość? Taka nie jest super długa, ale też nie jest super krótka. Tu w biuście może być trochę za duża, ale taka jest, że chyba sprawdzę, jak mi w niej będzie. I na przykład ta rzecz, nawet jakby było niedrogo za kilogram, jest generalnie z cięższych rzeczy. Ta sukienka jest ciężka, więc na przykład to 10 zł to na pewno jest super cena za to. Nawet jakby był w lumpeksie na wagę, tani dzień. To, co kocham najbardziej i korzystam tego w lumpeksach, kiedy tylko one są, to książki. Kocham książki, a tutaj nowe książki, w sensie one są naprawdę chyba serio nowe, bo one nie wyglądają na używane, są w cenie 2, 5 i 10 zł. Ta na przykład zdrowe i pełne energii dziecko porady mamy dietetyczki kosztuje 10 zł. I zobaczcie, jak ona... Kurczę, ona pachnie nowością. Jak ja kocham wąchać książki, jestem uzależniona totalnie od książek. Dlatego ja się tak cieszę w lumpeksach z książek, bo ja bym mogła je po prostu kupować na potęgę. Przed pójściem do przymierzalni przejrzyjmy jeszcze dodatki, co tutaj można znaleźć. O, patrzcie, jakieś takie lampki smart do domu. Tu jest mnóstwo pierdółek. I ostatnio na przykład tutaj kupiłam taką piękną figurkę. O, jakieś słodkie, na przykład kocyki dla Kotów i psów w łapki. Jak to tutaj cennikowość wygląda? Aha, czyli jak coś kosztowało 29 zł, to kosztuje 24, też jest jakaś promka. Widzicie, minus 20% jest na wszystko, Vive Box, okej. No ale na przykład, no nie wiem, jakby, nie wiem, ile na przykład taka rzecz pierwotnie by mogła kosztować, ale tak mi się wydaje właśnie, że około 30 zł, więc nie jest to dla mnie jakiś super deal w tym momencie, ale na pewno jakieś znajdę. O, jakieś takie zabaweczki dla piesków, to jest fajne. I to kosztuje 16 zł, no to to jest spoko. Tylko moja Sicily, czyli mój kot, raczej niekoniecznie w tym, chociaż ona ma już bardzo podobną <laughs> zabaweczkę. Ja w ogóle wszystkie zabawki dla Sicily praktycznie w lumpeksie kupiłam. Ona ma mnóstwo misiów, zresztą które znacie, bo ja je w chociaż odcinkach pokazuję, więc nawet dla zwierzaków można kupować zabawki w lumpkach. To dla kota, patrzcie, syrena, tutaj kot jest narysowany i on wchodzi sobie do tego, a koty lubią takie, wiecie, szeleszczące rzeczy, takie tunele, na przykład Sicily ma taki szeleszczący tunel i sobie przez niego cały czas przebiega, siedzi w nim. To jest super, nie no, to jest słodkie, słodkie, nie widziałam jeszcze czegoś takiego. O, kwiatek sztuczny, wygląda jak prawdziwy. 10 zł kosztował, czyli 8 zł, to fajne. Ej, dalej są te same podstawki. Ja dałam za nie dychę, a teraz kosztują 8. A ja lubię, leży u mnie w salonie na stole i pięknie wygląda, to pięknie. Takie sztuczne kwiatki. Ja teraz głównie się za sztucznymi kwiatkami oglądam, właśnie dlatego zwracam na nie uwagę, no bo mało ogólnie jest nietoksycznych kwiatów. Mam jakąś tam palmę artekę w domu, która jest nietoksyczna, ale już się Sicily zaczęła z nią bawić, więc może nie jest dla niej szkodliwa, ale i tak ją zabija <laughs> ona. Sicily ją zabija w sensie, a nie kwiat Sicily. No także generalnie chyba pójdę w to, że nie będę miała żadnych prawdziwych kwiatów w domu. Mam drzewko szczęścia, dwa drzewka szczęścia, które są nietoksyczne dla kotów i którymi Sicily się nie bawi, jak na razie i oby tak zostało, ale palma arteka jest taka bardziej trawiasta, a ona się trawą lubi bawić, więc no to nie przejdzie, więc chciałabym jak najwięcej, lubię zielone w domu, ale muszę iść w takie zielone w domu. Nawet tutaj w Vive kupiłam ostatnio zabaweczkę dla Sicily i powiem wam, że jest Sicily approved i kocha ją. A tak, jakie to piękne, to jest chyba jakiś handmade. Przesłodkie, jejku, ale naprawdę ja w życiu nigdy nie oglądam. I to jakie słodkie! To jest chyba dla jakiegoś niemowlaka, tutaj sobie kładziemy dziecko, nie wiem, a może, albo pod... Nie, no nie wiem, ale po prostu ja od kiedy w ogóle mam kota, tego kota, bo jak miałam poprzedniego kota, to wcale tak nie było, on nie bawił się tak jakoś super jak Sicily, takimi właśnie pierdółkami, misiami i tak dalej, a Sicily po prostu jest totalnie misiowa, kocha misie, bawi się nimi, gryzie nimi i gryzie je, rzuca nimi, biega za nimi. Słuchajcie, jak ja wkładam takie misie jej do prania, a piorę jej co kilka dni, to ona po prostu stoi przy pralce i czeka, a jak tylko je wyciągam z pralki, to ona od razu się skacze na mnie i chce te misie. Jest po prostu no, takim misiowym kotem, to jest nieprawdopodobne. I właśnie też od tego czasu bardzo dużo misiów przeglądam i bardzo dużą radość mi to sprawia, bo jak znajdę coś fajnego, to też właśnie sprawiam jej radość, a to jest no za grosze, no bo takie misie to zazwyczaj kosztują, no nie wiem, średnio 5 zł. On nawet wpadł mi w ręce taki Reniferek, świąteczna wersja zabawki dla Cecily. Właśnie z ciekawości sprawdziłam, jaka jest cena dzisiaj. Mamy poniedziałek. Najdrożej za takie małe zabawki, czyli do 50 cm jest piątek 13 zł, a dzisiaj 10 zł. No to za 10 zł, nie wiem, no nie jest to dużo, ale ona ma też tyle tych zabawek, że ja raczej po prostu biorę wtedy, kiedy jest najtaniej. <laughs> Nie mam jakiegoś dużego parcia, chociaż uważam, że jakby i tak jest dużo taniej niż, wiadomo, nowe rzeczy. Jakbyśmy poszli do jakiegoś dziecięcego sklepu, to te zabawki naprawdę potrafią czasem sporo kosztować. A myślałam, że to kocyk, a nie, to jakaś bluzka. Więc i tak warto nawet w takie droższe dni wybierać zabawki w lumpeksach, w mojej opinii, w mojej ocenie. Zdecyduję teraz, czy biorę tę kamizelkę od razu, bo ona z tego wszystkiego jest akurat dzisiaj wypadło, że najdroższa. No i czy warta swojej ceny. To jest w ogóle, tak wam powiem, a nie mam pojęcia, jaka to jest marka, możecie sobie zobaczyć jakiś Suejan, coś tam, chyba jakaś chińska. No tak, bo tutaj bardzo dużo chińskich znaków. Także nic nam to nie mówi, no ale w sumie jakie to ma znaczenie, produkcja i tak jest taka sama wszystkiego. Wszędzie. Podoba mi się, ale wiem, że ciężko, nie, że ciężko będzie mi ją wystylizować, ale mam na przykład czarną ramoneskę, która wygląda, mam wrażenie, identycznie jak ta kamizelka, tylko ma po prostu rękawki. Nawet chyba dzisiaj mam ze sobą, tak. Dzisiaj mam ze sobą w samochodzie leży, na wieczór jak się zrobi chłodniej. I obawiam się, że jak będzie chłodniej, to będę po prostu zakładać tą ramoneskę. Znaczy ta kamizelka jest o tyle fajna, że ona by mogła być jakby elementem stylizacji takim na co dzień, bo ramoneskę to raczej zakładam, jak już mi jest chłodniej właśnie, jako taką odzież wierzchnią, a ta by mogła być po prostu elementem odzieży takiej stylizacji, w której jestem cały dzień, prawda? Także kombinuję, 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 jak koń pod górkę trochę tutaj, ale chyba jednak nie wezmę. Chyba jednak ją odwieszę. Na końcu wam powiem, czy na pewno, ale raczej jestem za tym, żeby... Nie wiem, w sumie jednak... Dobra, robimy cięcie, muszę się zastanowić sama. Sprawdziłam jeszcze na Tchibo to markę Move to Discover, czy znajdę tę kurtkę. Tutaj mam nawet numer referencyjny, akurat jej nie ma na sklepie, ale są bardzo podobne, praktycznie identyczne i to są po prostu uniseksy, bo w tych kurtkach są na zdjęciach i kobiety, i mężczyźni, także myślę, że super. Ona jest w stanie idealnym, wyjdzie za nią jakieś 55 zł, a na sklepie takie kurtki kosztują tak od 140 do 200 paru, więc przynajmniej minimum tak około 100 wyjdzie za nią taniej, a jest no jak nowa. I bardzo się Danielowi spodobała, a to najważniejsze, no jest stan idealny, także koszyk na pewno, także na pewno pójdzie ze mną do kasy. Pierwsza rzecz idealna, no gdyby była mniejsza, to byłaby za mała, a dzięki temu mam taki luzik i jest bardzo przyjemnie. Ten materiał skradł moje serce, ona jest tak mięciutka, tak przyjemna i kolor ma przepiękny. Ten krój tutaj fajnie, lubię takie wycięcia, jakby tutaj taki półokrąg, nie wiem jak się nazywa to cięcie, ale podoba mi się bardzo, jest śliczna i jestem No, zakochana jestem, bo kolor po prostu uważam, że do mojej karnacji pasuje idealnie. Uważam w ogóle, że blondynkom jest w takich właśnie jasnych błękitach, pudrowych różach bardzo ładnie. Oczywiście nie każdej osobie, ale w większości mniej więcej. Także ja na pewno taką biorę. Cudowne to jest. Ta chyba też super. Co prawda jak miałam zasłoniętą kotarę, to mało się widziałam, bo światła nie miałam odpowiedniego. Jak tak sobie myślę o niej, to myślę oczywiście albo na bezstanik, albo jakąś bardatkę, coś takiego, bo tutaj nie może nic wychodzić. Luzik jest spoko, jeżeli chodzi o rozmiar. Jest komfortowo. W takim beżu też mi się wydaje. Ogólnie lubię kolory ziemi, wiecie zresztą o tym. Wydaje mi się, że fajnie. Jak wam się wydaje? <laughs> Wiki powiedziała spoko, wiesz, jak zadychę. <laughs> Ta niestety jest na mnie za duża, ramionczka nie są regulowane, więc trzeba by było je po prostu skracać. Ale nawet to by nic nie dało, bo ona jest tutaj za luźna i tutaj za luźna, także no nie na mnie. A czy mi się podoba? No podoba mi się. Pewnie gdyby była na mnie dobra, to bym ją wzięła, bo lubię połączenie beży niebieskiego, ma bardzo ładny krój. Oczywiście nie jest wyprasowana, więc to nie wygląda. Materiał ma też bardzo dobry, także pewnie byłaby wtedy moja. No niestety kolejna za duża rzecz na mnie, także to tu dłużej mówić. No nie, ale fajna, ciekawa jest bardzo. W ogóle mega fajny jest motyw ten wzór, bo zobaczcie, tu jest welur, a ona tutaj jest taka siateczkowa, to jest siateczka, ma podszewkę, także naprawdę ciekawa. Ładna kolorystycznie też, no ale nie na mnie. Tutaj jest smutek, bo sukienka mi się podoba bardzo, jest idealna, ale zobaczcie to. Dziura. Także no niestety, a jeszcze to jest takie miejsce, jakby jeszcze była z tyłu, to może bym tam gdzieś, wiecie, zaszyła jakoś, może bym dobrała jakąś niteczkę. Naprawdę mi się bardzo podoba. Tutaj mi w sumie z drugiej strony też odstaje, więc może jednak tak miało być. No, jak tak sobie przyglądam się teraz, to jednak tak nie do końca. Podoba mi się ogólnie kolor bardzo, krój mi się bardzo podoba, ale nawet gdyby nie ta dziura, jak teraz patrzę, tak bardziej się przyglądam sobie dłużej, to i tak nawet gdyby jej nie było, bym jej nie wzięła. Podsumowując kiedyś i dziś, co zmieniło się? No to na pewno ceny, ale gdzie się ceny nie zmieniły, wy mi powiedzcie. Ja dzisiaj za te trzy rzeczy zapłaciłam łącznie 75 zł 98 zł. Uważam, że to jest super. 14% rabatu na tę kurtkę, czyli 56 zł i podyszkę sukienki. Promocja petarda. Czy jest drogo, czy tanio? No to zależy. Jak wszędzie? Myślę, że jak wszędzie warto polować na wyprzedaże, na jakieś obniżki. Gdybym na przykład dzisiaj miała więcej czasu, <laughs> a się śmieję, bo odnoszę to do pierwszego odcinka, w którym powiedziałam, że ten sklep jest taki duży, że dobrze się jest wyspać, a nie tak jak my Wstaliśmy dzisiaj o 4:00, to co się nie zmieniło, to na pewno nasz tryb życia. Mamy taki sam 6 lat temu, a może jeszcze dzisiaj chyba jeszcze gorszy, w sensie pod takim względem intensywności. Ale poza tym Vive myślę, że jako tako trzyma poziom, trzyma fason, więc na przykład dzisiaj, gdybym znalazła przykładowo 10 pasujących na mnie sukienek, to zapłaciłabym 100 zł, a to jest już naprawdę super. Z tego, co mi się wydaje, to promocja była tylko na sukienki, więc na pewno dzisiaj szczególnie warto było w nich pogrzebać. Dajcie znać, czy nasze łupy się Wam podobają. Mówię nasze, no bo tutaj są i moje, i Daniela. Jeżeli Wam się podobał odcinek, to jak zawsze subskrybujcie kanał, subskrybujcie Dobre Wibracje, całujcie tych, których kochacie. <laughs> To jeszcze raz, tak?
Mhm.
<laughs> I podążajcie za życiem, jakiego pragniecie. Do następnego!
Cześć.
<laughs>